Znajdujemy się za kulisami koncertu Chwała Ukrainie. Ze mną Małgorzata Kożuchowska, aktorka i prowadząca ten koncert. Cześć.
Dobry wieczór.
Powiedz proszę, czym dla ciebie jest tutaj, czym dla ciebie są takie inicjatywy właśnie jak dzisiejszy koncert, jeżeli chodzi właśnie o pomoc, którą mogą dawać artyści? Czy to wystarczy, czy jest coś jeszcze coś potrzeba?
Mhm. Ja uważam, że każda pomoc jest potrzebna i każdy powinien pomagać tak, jak czuje i jak może i na tyle, na ile go stać i takimi środkami, jakimi ma możliwość. Myślę, że my, artyści, mamy taką jednak władzę nad ludzkimi duszami i to, co jest w człowieku, czyli ta nadzieja, którą jesteśmy w stanie, wierzę w to głęboko, budzić, jest niezwykle ważna. I ta pomoc, o której też tutaj mówiliśmy, nie tylko finansowa, bo oczywiście ona też jest bardzo ważna i takie wsparcie bardzo materialne, jedzenie, pieniądze, sprzęt, którym mogą Ukraińcy bronić się i którym mają walczyć, to jest wszystko bardzo ważne. Ale też to wsparcie takie duchowe i psychologiczne jest też niezwykle ważne, żeby ci ludzie się nie załamywali, żeby mieli siły do tego, żeby przeciwstawić się tak potwornemu złu, właściwie niewyobrażalnemu złu, jakim jest wojna.
No właśnie, dlatego miejmy nadzieję, znaczy oprócz tego, że mamy nadzieję, że wojna się skończy szybko, to pomoc będzie trwała, ponieważ musimy pomóc się też odbudować temu narodowi ukraińskiemu, ale może na nas liczyć i to jest piękne.
Ja wierzę absolutnie w takie zrywy spontaniczne serc, a ta pomoc, której Polacy udzielają, udzielali, udzielają i wierzę głęboko, że będą udzielać dalej, to nie jest przypadek. To odruchy serca są nie do zastąpienia. No to jest coś, to jest taka wielka siła i taka wielka potęga dobra, że to nie ma prawa się skończyć. To na pewno będzie trwało. Ja też wiem, że ta pomoc teraz, ona może przybierać różne formy, ponieważ niepotrzebna już jest ta pomoc sprzed 2 miesięcy. Ta pomoc już teraz trochę się zmienia, prawda? Więc trzeba słuchać i wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom czy potrzebom, które są po tej drugiej stronie. Ale ja wierzę w to, że to nie jest ogień, który w taki szybki sposób zgaśnie. Na pewno nie. I też Justyna świetnie powiedziała, Sieńczyło, że ta nasza pomoc Ukraińcom zjednoczyła nas, Polaków. To też jest coś niezwykłego. Myślę, że każdy z nas już za tym bardzo tęsknił, właśnie za takim poczuciem jedności, bo nie jest jakąś tajemnicą, że byliśmy bardzo podzieleni.
No tak, a to jest autentyczna ta chęć niesienia pomocy, dlatego Państwu apeluję ciągle, żebyście pomagali.
Właśnie.
To jeszcze bym Cię chciał zapytać trochę z innej strony, co słychać u Ciebie, jeśli chodzi o właśnie takie życie, projekty medialne, aktorskie.
Ojej.
Czy jest coś, czym możesz się pochwalić dla naszych widzów?
<laughs> I ja jestem tuż przed premierą w Teatrze Polonia. Pracujemy w tej chwili, mamy próby do Męża i żony w reżyserii Krystyny Jandy. Jest to sztuka Aleksandra Fredry, więc wiersz, klasyka, kostium. Już dawno nie grałam w takim przedstawieniu. Trudność polegała na tym, że ten czas i to wszystko, co dzieje się dookoła, jest przygnębiające i takie trudne i ciężkie i trzeba było takiej podwójnej, jeśli nie potrójnej siły, żeby pomimo tego wszystkiego, co dzieje się w życiu realnym, wejść na scenę i mieć poczucie humoru, super energię. I mamy też takie poczucie misji, że ludzie też potrzebują właśnie tego. To trochę taka klamra do pierwszego pytania, że ludzie potrzebują tego oddechu, potrzebują też poczucia humoru, potrzebują śmiechu, potrzebują takiej godziny czy 2 godzin na to, żeby odreagować, bo wiadomo, że każdy potem wraca do swoich obowiązków i no, rzeczywistość póki co jest taka, jaka jest.
O.
Ale wierzę w to, że już niedługo się to zmieni i że naprawdę Ukraina zwycięży i że wrócimy do pokoju i do normalnego życia.
No to ja zachęcam w takim razie widzów, obserwujcie Małgosię na Instagramie, na social media, na Facebooku. Czego ci mogę życzyć w takim razie?
Zapraszam. Połamania nóg na premierze.
Do tego i bądźcie na bieżąco Państwo. Dziękuję ci bardzo za rozmowę i życzę od siebie, tylko dorzucę dużo zdrowia i żeby ten uśmiech cię nie opuszczał.
Dziękuję. Wzajemnie, wzajemnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.